Szanowni Państwo, o zabranie głosu uprzejmie proszę pana Sławomira Zawiślaka, posła ziemi zamojskiej.
Szanowni Państwo, patrioci, mieszkańcy Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej, reprezentowani dzisiaj przez najwyższe władze duchowne, państwowe, samorządowe, przez mieszkańców i przez wspaniałych jeźdźców służących w oddziałach kawalerii ochotniczej. Chciałbym powiedzieć, że w funkcji społecznej prezesa Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej dzisiaj bardzo się cieszę i jestem dumny, że jesteśmy tu dzisiaj razem na tej ziemi uświęconej krwią żołnierza polskiego, który w 1920 roku uratował Rzeczypospolitą, ale i Europę. I jesteśmy razem. Jesteśmy razem, czcząc 102. rocznicę bitwy tych, którzy tutaj bardzo wiernie i dobrze służyli ojczyźnie. Szanowni Państwo, odsłoniliśmy dzisiaj pomnik, który został poświęcony dla tych, którzy na ten pomnik zasłużyli. Panowie premierzy powiedzieli o tym, że pomnik był wyczekiwany przez państwo polskie i przez społeczeństwo. Z pewnych przyczyn nie mógł powstać. Ale faktem jest, że od właśnie lat 80., szczególnie od lat 80., społeczeństwo naszego regionu pamiętało. Pamiętali o zwycięstwach kawalerzyści z całej Polski. Odbywały się tutaj uroczystości. W 2018 roku, gdy podpisaliśmy porozumienie jako Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej z głównym podmiotem, Stowarzyszeniem Bitwa pod Komarowem, reprezentującym oddziały kawalerii ochotniczej, nie wiedzieliśmy, czy nasze marzenie się spełni. Ale w szyku stanęli do trudnej roboty, żeby ten pomnik powstał wszyscy. Stanęli obywatele Rzeczypospolitej Polskiej, tak z oddziałów kawalerii ochotniczej, tak patrioci polscy. Stanął rząd polski, który wsparł to dzieło. Chciałbym w związku z tym na ręce panów premierów złożyć serdeczne podziękowania za to, że rzeczywiście ten społeczny ruch uzyskał godne i ważne wsparcie. Z kolei na ręce pana prezesa Małeckiego chciałbym złożyć serdeczne podziękowania, że potężny grosz spłynął także od społeczeństwa polskiego i ta wspólna siła doprowadziła do tego, że dzisiaj tutaj jesteśmy i odsłoniliśmy ten pomnik. Ten pomnik to jest przypomnienie chwały oręża polskiego, ale jestem pewien, że dla większości z nas, dla wszystkich nas tu obecnych, ten pomnik ma spełniać misję. Ma przypominać współczesnym Polakom, co to jest ojczyzna, jak ona jest ważna.
Jak warto dla niej nawet ginąć, jak warto strzec jej porządku, dobra, niepodległości. Myślę, że w tym szczególnie trudnym teraz czasie ten pomnik będzie przypominał wszystkim współczesnym obywatelom Rzeczpospolitej, że trzeba stanąć w tym współczesnym świecie za ojczyzną, podobnie jak stanęli nasi bohaterowie, którzy w 20 roku tu pokonali Budionnego. Szanowni Państwo, panowie premierzy, chcemy rozwijać ten projekt. Ten projekt, żeby dobrze służył, powinny to być ścieżki dydaktyczne, powinno być muzeum. Strona społeczna będzie w tym kierunku szła. Prosimy władze krajowe, prosimy wszystkich obywateli Rzeczpospolitej o wsparcie dla nas. Mówię to w imieniu także mojego przyjaciela, pana prezesa Tomasza Dudka, prezesa Stowarzyszenia Bitwa pod Komarowem. Wydaje się, że jesteśmy wiarygodnym partnerem. Oddajemy się w wasze ręce, ten projekt może rozkwitnąć. I kończąc, jestem stąd. Wymieniono, że jestem z ziemi zamojskiej. Szanowni goście, w tym roku mija 80. rocznica wybuchu Powstania Zamojskiego. Powstańcy zamojscy na wzór tutaj kawalerzystów, którzy walczyli na polach komarowskich, w momencie, gdy Hitler był u szczytu potęgi, chwycili za broń i w krwawym powstaniu wygrali. Nasz związek organizuje w tym roku, próbuje zorganizować ogólnopolskie uroczystości i uroczystości regionalne. Kłaniamy się także nisko wszystkim Państwu tutaj obecnym z prośbą o wsparcie. Dziękuję serdecznie za tak liczną obecność i myślę, że po części oficjalnej Państwo zobaczycie piękny kunszt naszej jazdy tutaj, która będzie pokazywała elementy bitwy. Zapraszamy na dalszą część uroczystości. Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci!
Dziękuję, panie pośle.